Cześć, z tej strony Kebo1ek, a w dzisiejszym odcinku nagram w końcu to, co chciałem już nagrać od dawna, czyli Overwatcha. Jak ktoś nie wie, co to jest Overwatch, nie chodzi mi o tą grę, tylko Overwatch w CS-ie, no to to jest po prostu Valve daje nam do sprawdzenia demko. Demko to jest taki filmik, gameplay, gdzie oglądamy podejrzanego, czyli osobę, która jakby dostała reporty, no i jest podejrzana, no i my tam patrzymy na 8 rund, no i po tych 8 rundach musimy stwierdzić, czy ta osoba jest cheaterem, czy nie. No to co? Pobieramy demko i zaraz będziemy lecieć. Tu jeszcze chciałbym powiedzieć tylko, że przepraszam was, że tak długo nie było filmu, no ale to było spowodowane szkołą. No niestety przez ostatni czas miałem dużo na głowie, przez co nie mogłem nagrywać. No ale myślę, że teraz znajdę czas, no i znów będą się pojawiały filmy. No to co? Zaczynamy! Dobra, mapa Inferno. O, rozgrzewka. A więc ciekawie, ja to jeszcze zobaczę, czy się nagrywa, nagrywa się. Tutaj jeszcze w ogóle... To nieważne. Coś chciałem powiedzieć, ale zapomniałem co. Więc to sobie raczej skipniemy, bo tutaj pan podejrzany się nie rusza. No, o, dobra. O. No tak nie fajnie mu ten celownik latał. Czekajcie, muszę zastanowić. No ale już mi się to nie podoba. No nie podoba mi się to. <clears throat> Ale dobra. <clears throat> Dopiero to była rozgrzewka, no i teraz patrzymy na mecz. Mapa Inferno. Więc okej, nie mamy Dusta ani Miraża. <laughs> No i zobaczymy. No i w ogóle tego Overwatcha mam już od jakiegoś czasu, ponieważ już chyba mam go miesiąc, bo miesiąc temu właśnie zrobiłem 150 winów. Sobie osiągnąłem 150 zwycięstwo na turniejowym. No a właśnie to jest wymóg, żeby mieć tego Overwatcha. Pierwszy frag, raczej taki normalny. No i chciałem to nagrać już dawno, no ale tak jak powiedziałem, czas mi na to nie pozwalał. No i jeszcze nagrywałem to wczoraj. Wy to widzicie chyba w ten sam dzień, w jaki nagrywam, czyli wtorek, ale nie jestem pewien. No ale chciałem nagrać to w poniedziałek, ale no niestety nie nagrał mi się dźwięk, więc smutek.
A już byście mieli film. A tak, jeszcze raz muszę to nagrywać. No i mam nadzieję, że teraz wszystko się nagrywa. O, pan podejrzany wziął skauta, więc ciekawie. No i dobra, po teraz zostały 4 osoby. <clears throat> Chłopy już wjazd na B zrobiły.
Okay, I'm setting it down here.
<laughs> Więc ciekawie, ciekawie. No i co pan podejrzany zrobi? Rzuci taktycznego flesza, oślepiający swoich. No ale tak jakby chciał tam patrzeć, a nie mógł. To tak wyglądało. No. Ja też Overwatchów... O, tutaj strzelił w swojego, ale myślę, że nieumyślnie, więc za to bym jeszcze griefingu nie dał. Skauta nie zmienia. No i dobra. <laughs> Nie no, to są granadierzy. <laughs> Pozdrawiam Fruta. Kolegę z klasy. No na razie, no w sumie to mogę pominąć, bo tu se tylko biegnie na bombsite, więc to tak niepotrzebnie. No i no to tak wyglądało, jakby go widział. Ale no. No, ja też Overwatchy zrobiłem około od 20 do 30. Mogliście to wywnioskować, jak ktoś śledzi moją społeczność na YouTubie, no to tam widzi, że już niektóre posty wrzucałem na temat Overwatcha, bo spotkałem cheatera z Shadow Daggersami, Dopplerami oraz nie tego chłopa, ale ogólnie w Overwatchu, który inny chłop miał Dragon Lorkę, a więc ciekawie, ciekawie. A tutaj se lekko speeda. Jak tamten go nie zabił, to ja nie wiem.
Deploying flashbang.
No na razie to tak, no nie wiem, bo po pistoletówce stwierdzam, że to jest jakiś aimbot.
Jeszcze może WH, ale nie wiem. No ale tak teraz o... No, ciężkie demo się trafiło, ciężkie demo. <clears throat> Jak wczoraj to dla was nagrywałem, też było jedno ciężkie. Na agencji. Nie, na Mirku, przepraszam. Ale było na agencji. No dobra, już przestanę gadać o sprawach, które były. No i skupię się bardziej na Overwatchu. Bo raczej już wszystko, co chciałem powiedzieć, to powiedziałem. No to tak ten pan podejrzany, no biega se po mapie. Jakie on ma w ogóle staty? O, zaraz. No ciekawie, ciekawie. No to zaraz sprawdzę, bo to jest sytuacja 1 na 2. Pan podejrzany ma staty 7-0. No na razie za aimbota bym go zgłosił. WH może się kryć. Za WH to jeszcze nie wiem, ale raczej za aimbota. <laughs> No jakby strzelił, no to... Dobra, pan podejrzany, nudny jesteś, szczerze. Chciałem jakiegoś... Okej. No to w tym momencie już go zgłaszam za griefing, czyli umyślne przeszkadzanie. I jeszcze bym się pokusił o aimbota. No bo te parę akcji mi śmierdziało. Nie jestem... W sensie, nie jestem pewien w 100%, no. Raczej myślę, że on ma. No i przy tym zostanę. No ale na pewno już wiem na 100%, że za griefing został zreportowany. Co on robi? Co on odwala? <clears throat> To nieźle się bawi. Dobra, już chyba mam tego. Chyba już mam tytuł. <laughs> Pan podejrzany rzuca do kosza. Czy jakoś tak to nazwę. <laughs> Dobra. Oni tam apsami wjeżdżają terroryści. To se damy speeda. A szkoda gadać nawet. O, tu dostał banie i została ostatnia runda. To się nie wiem, czy jeszcze ta i jedna, czy to jest ostatnia. O, będzie mógł się wykazać.
Grenade out.
No i idzie. Nie zważa na tego piątego, tylko tak podszedł. Nie. Tak szczerze, no to umyślne przeszkadzanie oczywiste. Inne to nie, bo nie miał bunny hopa ani nie patrzał się w ziemię. No i te dwa. Wspomaganie celowania. Mógł mieć jakiegoś aimlocka czy coś takiego. Więc raczej dałbym oczywiste i wspomaganie pola widzenia. No, zatrzymał się w niektórych momentach tak dość podejrzanie, więc raczej też bym dał wallhacka. No to co? Przesyłamy werdykt, no i czekamy na kolejne demko. Ok, drugie demko, Dust 2. <laughs> A więc no możemy się spodziewać. O, jeszcze gracz podejrzany został wyciszony z powodu wpłynięcia przeciwmiał znacznie większej liczby zgłoszeń. Tutaj widzimy bunny hopa. No więc to jest raczej oczywisty. <laughs> Nawet nie muszę już oglądać, a <laughs> już wiem. Czyli bunny hop będzie na pewno, ale zobaczymy sobie, czy... No wallhaczka ma, ale czy aimbocik będzie. W sensie no, bo skoro ma tego bunny hopa, no to raczej oczywiste, że ma wallhacka. No, nawet widzicie to. Tylko muszę wiedzieć po prostu, czy ma jeszcze aimbota, no i czy będzie jeszcze griefing. No Jezu, już myślałem, że koniec. <laughs> Tak po jednej rundzie. Dobra. Zobaczmy. No na razie nie trafia. Czy się nie trafia w głowę, ale no, trafił.
No tak, tak. Poka mi tego. Musiałbym to... No... Ten celownik mu tak wskoczył na tą głowę i się nie ruszał nagle. O! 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 Ja to pominąłem, ale raczej było widać. Tutaj mam jeszcze griefing. No to co? Chyba pierwszy raz, ewentualnie drugi, zdarzy się to, że zaznaczę wszystkie cztery. <laughs> O, to idzie na plecki. No, aimbocik. To już potwierdzone na 100%. No i co, no? <laughs> Są wszystkie cztery, no to chyba przewijamy do końca. No i tyle, no. Nie ma sensu raczej patrzeć więcej. W sensie, ja to po prostu w montażu wytnę, ale ja sobie oczywiście popatrzę jeszcze do końca. No i napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli właśnie, że jak jest oczywisty haks, no to pokazywałbym całe demko, czy chcecie właśnie już takie skrócone. Bo to jest, nie wiem, czwarta runda, no to bez sensu jest chyba dawanie kolejnych czterech. No ale to napiszcie w komentarzach, bo chcę wiedzieć, jak robić w następnych odcinkach Overwatcha. No to co? Ja, jak będzie jeszcze jakiś ciekawy moment, no to pokażę, a jak nie, no to lecimy do werdyktu. O! Tutaj jeszcze raz zabił swojego. No ja już tą ostatnią rundę tak na speedzie oglądam, no bo zabił pierwszych dwóch, później latał na terrorespie, no to po prostu rotował sobie na bombsite. O, zabiję trzeciego? Nie, trzeciego nie zabiję. No ale co? Oczywiste, oczywiste, oczywiste i oczywiste. No, ciekawie. Takich demek się nie spodziewałem, a więc fajnie. <laughs> To się fajnie dla was w oglądaniu. No i kurde, <laughs> przesyłamy tu werdykt. To był ostatni Overwatch. W sensie, <laughs> no, ostatnie demko na ten odcinek, bo raczej będę dwa demka dawał na odcinek. No i kurde, też <laughs> mam mętlik jaki dać tytuł. No bo mam w sumie trzy. Albo że pierwszy Overwatch, albo że podejrzany <laughs> próbował wrzucić do kosza flesza. Wiecie, no tak to nie nazwę, ale wiecie, o co chodzi, koncepcję mniej więcej. Albo że <laughs> 4 razy tak.
No to co, no <laughs> zobaczymy. No a ja dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jak wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz. Jak jesteście nowi na kanale, to zostawcie suba. No i co no. Jak chcecie więcej Overwatchy, to piszcie w komentarzach. Kurczę, to dobra, już <laughs> za dużo razy mówię. Po prostu dzięki za oglądanie, no i do następnych.